Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Powsina, z Ogrodu Botanicznego Polskiej Akademii Nauk. Coraz bardziej na nowo są popularne zioła, każdy z Was z pewnością też ma swoje i w ogródku, i może w domu, w doniczkach, a my tu akurat dotarliśmy do bardzo ważnych ziół, które można rozróżnić, nauczyć się ich rozróżniać. Między innymi tarczyca bajkalska, ostatnio bardzo znana i dobra na wiele chorób, czy też echinacea, czyli po polsku jeżówka purpurowata. Możecie też tutaj zobaczyć bazylię pospolitą, cząber ogrodowy jak wygląda, lebiodka jak wygląda. Także i słyszeliście o tych ziołach, które są używane w kuchni, ale równocześnie mamy i kocanki piaskowe, i bylice, czyli piołun, który teraz bardzo dobry jest też na różne takie nowotworowe sprawy, więc zachęcam Was, żeby się nauczyć tych ziół. Można je dotknąć, powąchać, a one wszystkie są właśnie tutaj, jak widzicie, całe połacie różnych gatunków i dzięki temu możecie się nauczyć, jak który wygląda, jak pachnie, jak go odróżnić. Jest to bardzo dobrze, że akurat tutaj w Warszawie rzadko spotykane miejsce, bo niewiele ludzi wie o tym właśnie miejscu, ale warto tu przybyć po to, żeby się nauczyć, jak które zioło wygląda, jak pachnie, a i też wziąć trochę do buzi i posmakować. Zapraszam.